Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Z tej strony Adrian, jest ze mną tutaj w kabinie Bartosz.
Siema.
Siemano, i jedziemy na nową działkę. Kupiliśmy nowe pole, pochwalę wam się, a czemu nie, a jak? Jest to moja druga ziemia nabyta. Prawie 4,5 hektara w dwóch działkach. W dwóch działkach udało mi się to kupić. W dobrych, fajnych pieniądzach. Akurat skorzystałem z premii młodego rolnika. Fajnie, bo to ładnie spiąłem sobie z młodym rolnikiem. Bo tak jak chciałem te 150 tysięcy wykorzystać na młodego rolnika na kupno ziemi i na modernizację, tak za niedługo zobaczycie, co jeszcze będzie wykorzystywane z tej puli. Oczywiście resztę pieniędzy musiałem wziąć kredyt, bo przecież to tak nie da rady od razu wszystko mieć. Wziąłem kredyt, no akurat w ciężkich czasach, bo mam chyba 11% <laughs> oprocentowanie, no ale jak jest ziemia do kupna, no to trzeba kupić, bo na tym pracujemy, na tym się rozwijamy i to chcę robić. Idziemy na moją pierwszą działkę tutaj. W tym areale jest 2,60. My już ją dzierżawiliśmy, ale po prostu poprzedni właścicielowie, o, bo to małżeństwo sprzedawało mi, zdecydowało się na sprzedaż. Ja mówię, ja miałem chęci, żeby to kupić i akurat fajnie, ładnie dopięliśmy. Bardzo długo to trwało, bo ze zgodami kowrowskimi, ze wszystkim w ogóle, bo tam bo to nie jest tak łatwo nabyć ziemię, idziesz i kupujesz, nie? Jak kurde, wszystko trzeba pozałatwiać w kowrach, wszystko musi być dopięte. Trwało to rok czasu. Rok czasu po urzędach, pismo jedno, drugie i zgody, i wszystkie zgody dostaliśmy. I teraz możemy po prostu, mogliśmy pójść do notariusza wreszcie i mogłem nabyć tą ziemię. Tu jest 2,60, klasa ziemi jest tutaj czwarta A. Fajna klasa ziemi, fajna działeczka. Jestem zadowolony, bo wreszcie będę pracował na swojej ziemi. Będzie można inwestować na niej i na pewno nic się nie wydarzy, jak na dzierżawach. Dobra, będziemy tu pracować na nawigacji.
Bo jesteś leniem.
Ustawimy sobie. Co?
Bo jesteś leniem i potrzebna ci nawigacja na tyle hektarów.
Ta? A ty chcesz pracować bez nawigacji?
A mogę. I co, to od środka zaczynasz?
No jak?
Po co?
Tak. Tak będziemy uprawiać. Było talerzowane tak. Ciul. Zobaczymy. Dobra. Zasiejemy rzepak. <laughs> Zasiejemy rzepak.
No właśnie tak czułem.
Będziemy siać tutaj owies. Ale dobra. Idziemy najpierw rozłożyć talerze boczne.
Rzepak Jarek?
Pięknie, elegancko. Pracujemy na naszej ziemi. Kurzy już się, patrzcie. Jak się kurzy.
Ile tu śmieci, kurde, od krajowej szóstki. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć reklamówek. Trzeba będzie to pozbierać. Jak?
No to ktoś ma śrubę podwójną.
No, bo tam śruba jest taka, bo nie było takiego bolca, zgubiliśmy.
Co, i to nie poskoczy? A tu na jedną dałeś czy na dwie?
Co? Na ostatnią. Jeszcze dalej. Chciałem już się wcześniej wam pochwalić, że kupiłem tą ziemię, ale czekałem po prostu, żeby wszystko było pospinane tak, jak powinno być. Notarialnie jest już moja. Byliśmy u notariusza i po prostu dopięte, tak jak powinno być. Elegancko. Dobra, odpalamy maszynerię. Zrobimy zdjęcie. FJ odpalamy. Nawigację. Zobaczymy, czy będzie chodziła, bo dawno nie była odpalana. Dobra, sobie ustawimy od razu maszynę. Szerokość teraz wszystko po polsku jest, kurde. 27 metrów, a siałem nawozy. 3 metry. A, bo tutaj jest on troszeczkę zapasu nawet ma. O kurde, i nawigacja działa. Pół roku, nie no, 2 miesiące, 3 miesiące nie włączana. Wszystko działa, tak? Aha, linie, dobra. Dobra. Moje pole nowe, moje pole nowe. Dobra, zapiszemy. Tu już będzie sterowanie, ale coś mi się wydaje, że C1 możemy jechać. C2, no.
Kto to przyjechał? Sanepid.
Przyjechała kontrola. Elegancko pracuje. Kurzy już się.
Chcesz pojeździć?
Możesz dać.
Tak?
No.
<laughs> Dawaj piątkę.
Rok nie jeździłem.
A nie taką! Ja mam tylko 2 złote, zobacz, ostatnio mi za 2 złote dałem się przejechać.
Ja ci dałem... Nie wiem, 5 zł ci dałem donate'a.
Tak? A no dałeś, no. Dobra, tu tak możesz robić, podnosić już szybciej, nie trzeba aż tak wyjeżdżać, bo tak i tak 5 razy już wyłączasz i wiesz, o co chodzi, rob sobie, możesz jeździć nawet na zagon, tylko po prawej stronie zrobione, żeby było zawsze, zazwyczaj, nie? Bo on na prawo robi, wtedy nie będzie tego rowka, wiesz, o co chodzi. O, jak jeździsz tutaj, on robi dołek, a to zakrywa i robi i zakrywa i jest równiutko wtedy jak na stole. Możesz w koło jeździć na razie, a później już tam klinik tutaj i tutaj dorobić i tyle. Niech uprawia! A my do domu pojedziemy.
Tego za późno?
Co? Nie, jest 30 cm, a on idzie 10 na godzinę, jest sucho. I co, orać trzeba, zobacz, i jest elegancko, co? A dzisiaj na noc uprawi? To ja...
Ale on wszystko nie będzie wiedział gdzie.
Wie.
Już tam pojedzie, po co tam na tę orkę ma orać.
Nie no, poprzeczniaki, nie? I w koło niech objedzie.
Ale by też mógł wyrównać coś.
Niech całe przejebie i tyle. Nic się nie stanie, co?
Ale on tam będzie się topił po orce.
Nie, jest sucho. Sucho. Czwarta klasa. Ale rzepaku tu nie można siać. Bo zasialiśmy tutaj rzepak i jest chwast. A wiecie jaki chwast? Perko. I już tutaj po prostu ta działka odpada nam i tu rzepaku nie będziemy mogli siać. Będzie pszenica, jakieś tam może inne zboża.
Nie, to będzie cały czas ta działka na te. Na jako 4%.
Nie, nie musi być akurat ta działka.
A która?
Jakieś piachy wolę, a nie to.
No to...
90%. Ale buczy pięknie. 1800 obrotów, nie ma co więcej mu dawać. Tak wygląda. Tutaj było rzepaczysko. Tu najsłabiej nam sypał rzepak, bo w perko nam wpierdzieliło. Nie wiem, czy nawet półtora, 2 tony nawet nie wiem, czy tu wyszło, co? To na 700?
Nie, 2 tony.
2 tony.
Równo. No. Równo 2 tony.
Równo 2 tony. Coś koło tego może i tak wyszło.
Po co ten piasek i tamte drzewa tam cały czas nie zacienione jest. Super uprawa to jest. Pług trzeba sprzedać.
Tak?
No. Pług jak coś chce agromaszu opyli. O.
Bo za jednym razem masz zmieszaną ziemię i przyklepaną, a tak to byś za pługiem musiał
Czyli tutaj tylko było dwa razy talerzowane, teraz gruber i lisie. Talerzowane było po skoszeniu, na wiosnę ja i teraz gruber.
od razu.
I tu przecież jak talerzowałem, to było zielono jak cholera i zobacz, jak ta talerzówka wymieszała. I uschło, nie?
Mhm. Tutaj macie, zobaczcie, te perko widać. To jest perko tutaj, o, prawdopodobnie. To jest perko? Perko chyba.
Nie wiem. Nie, to jest rzepa.
Nie wiem. Albo i perko, ono tak samo wygląda.
Nie. A chuj wie. Ale to nieistotne. To chyba rzepak jest. Ale to i tak będzie pryskane na dwuliścienne, a wtedy pali te wszystkie chwasty. Owiec będzie, cholera. Ile będzie, to będzie. Tu na żadne plony tego owsa nie ma co liczyć. 4 tony jak da, to już będzie dobrze i tam nie ma co cudować.
No i tak jak mówię, to jest moja druga ziemia nabyta. To jest oczywiście wzięta ta ziemia z młodego rolnika. Dodatkowo się wspomagałem kredytem, bo inaczej by nie dało rady kupić ziemi.
No ale to dwa kawałki kupiłeś, 2,60 i hektar 60.
2. No 4,30 wychodzi według, no.
Tak? 4,20. Tak? Bo tam jest więcej chyba, 60, 66, a tutaj 6, 2, 3, a tu już 2,64.
4,30. 2,66, a tam jest 2. Coś takiego, no.
No chyba, no. 4,30, no. No to kupiłeś te dwa kawałki.
I tak to wygląda. Czwarta A, w całości nie ma nigdzie oczek jakichś piaszczystych. Fajna działka przy szóstce.
Tylko trzeba będzie nawet ten łubin zasiać, moim zdaniem.
Nie, po owsie tu idzie pszenica, tak jak tam idzie pszenica, to już pszenica pójdzie.
No ale poplon zrobić.
A może i zobaczymy, czy zdąży?
Tak, tutaj nie, tu na tych kawałkach, co będą oziminy, to trzeba poplon wysiać ten łubin.
Czy że...
200, żeby gęsto i go stalerzować i znów gruberem.
Mhm.
Rozumiesz?
A i rzepak ma być siany.
Wzbogaci. Tu?
To nie zdążysz tam, nie?
Tam nie, ja mówię na tym kawałku.
No na tych kawałkach to można tak zrobić.
No. Na tym kawałku rzucisz łubin i niech sobie jest do września.
I wtedy stalerzować, uprawić i zasiać pszenicę.
Do października nawet. No, do końca września. Wtedy talerzować, żeby stronki złapał. Będzie miał te minimum 40 azotu i wtedy pszenicę dasz, to kurde będzie kosmos. Ten kawałek trzeba uszlachetnić, jak to się mówi, dopieścić go.
3 metry jest ustawiona, wygląda, nie? Że trochę...
No, mi się wydaje tak jakby...
Wiesz czemu? Bo te tutaj nie... Dopiero tu masz uprawione, ten talerz mocniej rzuca, nie?
A, tak, ten talerz zarzuca, no.
No. Ale musi jeździć w prawo, wtedy rowków nie będzie takich.
Ale zobacz, jak robota odchodzi.
Już jest ile, nie?
No. Pługiem by nie zrobił, 10 na godzinę by miał ciężko i szedł 10 na godzinę tym pięcioskibowy?
Co? Ty to przerzucanie już ziemi jest.
Ale szedł?
No szedł, ale to już rzuca za mocno, no.
Nie szedł. Ale 2,5 metra tylko, nie? No.
Ale to już jest przerzucanie ziemi, nie? Najlepiej to 7,5, 8 orać, nie? 8,5 mak.
Tak, no ja wiem, o co chodzi.
Tak.
Ale to płuchna, że tak lekko idzie, rzepak robi pulchną ziemię. Dlatego ma lżej.
No akurat, a mówią, że twardo niby.
A czego tak robi?
Nie wiem. Nie, bo teraz ten klin będzie kończył, czy co on tam.
O, to Bartoszek to wiesz co on zrobi? Napali paliwa.
Nie wiem, no ale tu mogłeś cofać i tu.
No to, no ja, ale tam mógł zawrócić i jechać w tamtą stronę.
No i cofać i robić ten.
To jest oporowiec, on jest do przepału. On lubi przepału robić. Oporowiec.
Ale tu by, bo nawigację ma.
Patrz, zobacz. Co on za kombinację robi.
Nie wiem. Mi chodzi o to, ja mówię nawigację masz, to sobie rób, przeskakuj, nie?
No zobacz jakie kombinacje. No ale tu zamiast i później na trawie zawrócić i wykończyć ten klin.
No tutaj jeszcze. A obornik tutaj by poszedł, to by całkiem inna ta ziemia była, bo tu obornika nie było jeszcze. Dzisiaj się uprawi, jutro niedziela to wolne, w poniedziałek jak się uda to zasiejemy, a we wtorek cały dzień deszcz. Trzeba drugą dawkę rozlać i będzie finito, wszystko będzie zrobione.
Tak?
No ta, no a co, czekać później jak nie będzie deszczu? Ma być 12 stopni i padać deszcz. A jutro ma być 18 stopni aż. Lato. Ale to idzie robota tej. I ten kawałek zrób. Zrób tamten hektar. Wiesz, który oraliśmy?
No.
Za tym pojedź, przejedź sobie.
Znaczy ja nie orałem, to Przemek orał.
No to tam orałem. Wiesz gdzie? Ten hektar.
Gdzieś tu.
I ten hektar 70, tamte dwie działki na zakręcie. Wiesz gdzie są? Co jęczmień w tym był.
No.
Wiesz.
No.
Dobra, Bartek będzie robił. My się zwijamy. A na żołędziach będzie robił cały czas. <laughs> Oporowiec.
Dobra, niech robi. Ja idę się mało pobawić trochę. Pomieszkać trochę idę. My się żegnamy z wami. Dzięki za oglądanie. Mały, taki krótki odcinek. Kurde, niedługo się dowiecie, dlaczego tak wszystko jest, tak wyszło. I tyle, nie? Dzięki bardzo za oglądanie. Na razie, cześć.
Jedziemy tym pick-upem do domu.
Jedziemy.
Pick-upem, nie? Zobacz, jaki to pick-up jest, nie?
Volkswagen Amarek.
Dobrze, że mama nie wie,
<laughs> Volkswagen Amarek.
że po polach jadę.
Był Amarok, teraz Amarek wyszedł.
No.
Volkswagen.
A sobie i tak kupię tego Amaroka.